Innego przeciwnika. Jest jak jest. Gratulacje. Zobaczę, musiałby być drugi w kulach chyba. Chyba musiałby być drugi w kulach, ale to i tak by nic nie dało.
A to by nic nie dało.
To by nic nie dało.
Nie dałoby nic. Gratuluję, Mariusz. Dziękuję. No jest mały niedosyt, bombardiera nie było, sto pięćdziesiąt kilo chłopa. No, no nie było, no jest niedosyt, no i trzy miesiące pracy, no nie zostało wykorzystane, no.
Ale jakoś tam się jednak potoczyło tak, że jednak walka była, to chyba najważniejsze.
No włodarze stanęli na, na, na wysokości zadania, no i na głowie stawali, żeby to się wszystko po prostu odbyło i te trzy miesiące ciężkiej pracy nie poszło w las. No wiem, że jeden z przeciwników kilku było, jeden się po trzech godzinach wycofał, obejrzał kilka walk, mówi, nie, nie będzie się bił, no i, i koniec. No i potem włodarze następne. I znowu potem myślenie, układanie, no jak to będzie, to jest przeciwnik, jaki by nie był, no waga ciężka, chwila nieuwagi, a to nie jest amator taki, że wyszedł sobie gdzieś tam z podwórka. Cały czas chłop siedzi na sali, sto trzydzieści kilo, niech machnie, a jak ktoś nie wie, że co to znaczy sto trzydzieści kilo takiego chłopa, niech podejdzie i zobaczy, czy to boli, czy nie boli, czy, czy znokautuje.
Ale nie machnął.
No, przygotowany dosyć dobrze, bo no parę dni w tym M M A już jestem, jakby nie było, no. Parę set, no niech będzie.
Znaczy będzie...
Mariusz, był taki moment trochę zwątpienia, jak on cię tam chwycił i próbował przez biodro przerzucić?
Nie, nie było momentu zwątpienia, gdzieś tam palcami za siatkę złapałem, po prostu odruch taki bezwarunkowy, człowiek leci, gdzieś tam się łapie po prostu. Wiedziałem, że od razu sędzia to krzyknął, od razu puściłem to. No nie, nie było, no przygotowany byłem dobrze i no gdybym nawet poleciał na plecy gdziekolwiek, to dopiero początek była wydolnościowo, jest dobrze, no.
A trzeba przyznać, że trzeba mieć jaja, żeby o godzinie dwunastej w sobotę zaakceptować walkę, wyjść do klatki i to zrobił Nikola Milanović.
No zgadza się, trzeba mieć, jest tutaj akurat z nami też zawodnik czynny. Po trzech godzinach powie, powiedział, zgodził się oczywiście, ja już sobie ułożyłem, obejrzałem, mówi nie, jednak z tobą nie wejdę. No dobra, włodarze,
A jaki powód? Jakiś powód?
no za duży, za silny, o po prostu, no i za dużo walk. On miał pięć walk, chyba pięć do zera, no, no ja te dwadzieścia dwie walki mam, no omnibusem w tym M M A nie jestem, no ale jakoś sobie radzę.
A czy ty byłeś, Mariusz, załamany, jak się dowiedziałeś, co się stało z Bombardierem?
Powiem ci może tak, żebyś wiedział, że załamany, bo ja mówię, trzy i pół miesiąca naprawdę ciężkich treningów było i widać to na moich social mediach, bo że to nie było leżenie. To była ciężka praca, no i później, no co, no, no nie ma tej kropki nad i, nie ma tego zwieńczenia, no i, no i cała ta gala, wszyscy kibice, wszyscy czekali na, no właśnie na tą y, kropkę nad i, żeby postawić ich gdzieś tam. Wiedzieli, że dobrze, że dobra walka może być, no nie wiadomo, może trzy minuty, może jeszcze krócej by tu potrwało, to wtedy No nie wiadomo, jakby to się potoczyło, to jest M M A. No i nie było tego właśnie, no ale to ani to zależne jest od włodarzy, ani od, od organizatorów, tylko no po prostu zdrowie, siła wyższa. No i to już się zdarzyło mi drugi raz, więc y, uwierzcie mi, wahanie, nerwy po prostu szarpane, od razu idę i dobry, dobry koniak będzie szedł w pokoju, żeby luzu złapać.
Potwierdzam. Będziesz mierzył? Będziesz mierzył w tą walkę z Bombardierem dalej?
Jeżeli do zdrowia dojdzie, jeżeli do zdrowia dojdzie i zdrowie mu pozwoli, oczywiście jak najbardziej.
Dzięki, Mariusz.
Dziękuję również.
Gratulacje.